Dzień dobry, dzień dobry. Dajcie znać, czy mnie słychać. Dzień dobry. Dajcie znać, czy słychać mnie dobrze. Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry, panie Grzegorzu, słychać mnie? Super, fajnie. O, super. O, pan Darek, wczoraj też pan był, jeżeli dobrze pamiętam, się nie mylę. Bardzo mi miło, super, że pan jest. I oczywiście cieszę się, że cała reszta również do nas dołącza. Czy pan Luźny Józek pyta, czy mam Insta? Mam, również można szukać pod nazwą LUKSMANN. Zapraszam, również tam publikujemy oferty pracy, jakieś ciekawostki od nas. Super, dzięki bardzo za feedback, fajnie, że mnie słychać. Dobra. Dobra, czy prywatny? Nie, prywatnego nie mam, ja tutaj tylko dla Luxmana działam. <laughs> Dobra, słuchajcie. No dzisiaj standardowo się witam z Wami. Dobra, super, słychać mnie, fajnie. No, dzisiaj kolejny raz na spotkanie przy kawce się z Wami kontaktuję, żeby sobie chwilkę tutaj pogadać. Dajcie znać właśnie, co u Was, co robicie. Gdzie tym razem jesteście, bo ostatnio tutaj panowie z Wielkiej Brytanii mnie pozdrawiali, ze Skandynawii, również z Hiszpanii, a mamy tutaj kogoś, kto jest za granicą? O, pan Piotrek jest z Wielkiej Brytanii, no nieźle. Jak pogoda? Niemcy. Super. Pan Mariusz jest blisko, a gdzie pan jest? Ja we Wrocławiu. O, i pan Przemek tutaj pyta. Witam, dokumenty do pracy można załatwić online, czy trzeba do Państwa przyjechać do Wrocławia? Panie Przemysławie, no generalnie u nas oferty, jeżeli jakaś oferta się Panu spodoba, chciałby Pan aplikować, to wystarczy, że Pan do nas zadzwoni lub też wyślę numer na... Wyślę dokumenty, przepraszam, wyślę dokumenty na adres rekrutacja@luxman. Ewentualnie można po prostu do nas zadzwonić pod numer 500 800 870. Wtedy rozmawiamy, przedstawiamy ofertę i wysyłamy Panu właśnie tę ofertę, żeby Pan sobie jeszcze ją przeczytał, zapoznał się tak konkretnie, potwierdził, że jest Pan zainteresowany. Wtedy właśnie wysyła Pan swoją kartę kierowcy, prawo jazdy i będziemy po prostu działać sobie będziemy sobie działać tak, żeby Panu tę ofertę pracy załatwić, ale generalnie u nas wszystko odbywa się zdalnie, nie trzeba przyjeżdżać, więc jeżeli ktoś nawet jest z drugiego końca Polski, no to żaden problem, bo tutaj wtedy jak najbardziej za pomocą telefonu możemy sobie wszystko załatwić. Witam, dzień dobry Panie Andrzeju. Och, tutaj Pan Darek mówi, że pije drinka, jest wspaniale. No to pięknie. Wszyscy by chyba tak chcieli. O, tutaj Pan Mateusz jest w Lubece. Ekstra. O, tak jest. Pan Józek mówi do Pana Darka, że elegancko. No tak, no kto by nie chciał sobie pić drineczka teraz odpoczywać, panowie. Świetnie, dzięki. Tutaj jakieś prezenty, jakieś róże mi tutaj przychodzą, także no dzięki, dzięki, słuchajcie. A ja w ogóle jestem ciekawa, wy tutaj generalnie jesteście na naszym TikToku regularnie, przeglądacie sobie, czy po prostu gdzieś tam właśnie wyświetla Wam się relacja i wtedy tak z ciekawości wchodzicie, czy właśnie wiecie, czym się zajmujemy i oglądacie nas regularnie. Dajcie znać, bo w sumie jestem mega ciekawa, kogo tam mam z drugiej strony. Fajnie, cały czas ktoś tutaj nam nowy dołącza. Świetnie. Czy mamy coś z okolic Bremen? No teraz na przykład tak z pamięci mogę powiedzieć, że mamy ofertę pracy tutaj akurat w okolicach Bremy na autobus miejski. Wyjątkowo jest to kategoria D. Tam jest do wyboru albo system 3 na 1, albo bez systemu i na umowę jest nawet 3600 euro, więc mega spoko oferta, tylko podstawy języka trzeba mieć, więc fajna, fajna sprawa, myślę. I można tam jak najbardziej aplikować, mamy miejsce. O, super, pojawiły się jakieś odpowiedzi. O, pan Darek mówi, że jesteście dla mnie. No bardzo mi miło, super. Tutaj drugi pan sprawdza, żeby wyłowić dobrą pracę. No i o to chodzi. Oglądam, bo jestem ciekawy, czy stawki nie poszły w górę. Świetnie. Tutaj pan Sebastian mówi, że szuka pracy na C+E. Czy mamy oferty pracy w Niemczech, ale chłodnią po Norwegii? No nie, generalnie tutaj w tym momencie tak typowo na Norwegię nie mamy ofert pracy. Mamy tam akurat oferty głównie trasy krajowe po Niemczech, natomiast również jakby okoliczne kraje, więc to bardziej Holandia, bardziej gdzieś tam Austria, czasami nawet do Polski się oferty trafiają, natomiast tak typowo na Norwegię akurat nie. Czy mam coś dla hydraulika?
No tutaj akurat w tym momencie niestety nie. Jeżeli chodzi o inne branże, to mam na przykład oferty pracy w tym momencie dla pracownika magazynu, dla operatora wózka widłowego, również na przykład dla mechaników aut ciężarowych mam bardzo dużo fajnych ofert. Także jeżeli bylibyście zainteresowani, to dzwońcie do mnie, numer 505 500 420, no bo wtedy jak najbardziej będziemy mogli aplikować i nawet na przyszły tydzień jestem w stanie umówić tutaj kogoś zainteresowanego. No w tym momencie na przykład bardzo potrzebuję mechaników aut ciężarowych, więc jeżeli Ty albo Twój brat, tata, a może, no nie wiem, kolega szuka pracy w tym momencie jako mechanik, to daj cynk, że tutaj w Luxmanie ja jestem i szukam właśnie mechanika, to na pewno będę mogła coś fajnego zaproponować, bo stawki są naprawdę ok, firmy też pomagają załatwić zakwaterowanie, niektóre już mają, więc jak najbardziej można sobie tutaj działać. No jakie warunki? Pyta Pan może o stawki. No w tym momencie mam na przykład tam na umowie 3150 euro, mamy również darmowe zakwaterowanie. Oczywiście każda ta oferta jest na niemieckiej umowie o pracę, więc wszystkie świadczenia socjalne, ubezpieczenia, no to tutaj wtedy jak najbardziej się należą, nie? Dobra, zerkam, bo tutaj widzę, że się fajne jakieś tam informacje pojawiły, coś mi piszecie. Tutaj jeden Pan mówi, że będzie robił prawko na D. Super, no i jak Pan prawko zrobi, to wtedy zapraszamy tutaj do nas, bo będziemy mogli w czymś pomóc. No w tym momencie mamy te autobusy, czy będą załóżmy za miesiąc, ciężko mi powiedzieć, natomiast najlepiej się do nas odezwać albo wejść sobie na luxman.pl, bo tam są wszystkie nasze aktualne oferty pracy, nie? Więc tam akurat wszystko się pojawia, więc jeżeli ktoś chciałby się zapoznać ze szczegółami, to warto sobie tam zajrzeć, bo jest pełna oferta w PDF-ie, również pełen opis oferty, więc serdecznie zapraszam. Dobra, czy na kategorię B? No na kategorię B akurat teraz nie mamy, no głównie specjalizujemy się w kategorii C plus E lub C. Teraz akurat również oferta na D nam wpadła, natomiast na B była. Ale tak jak mówię, no to jest sporadycznie, bo głównie właśnie te duże, duże zestawy obsługujemy, nie? Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj cały czas ktoś nowy się pojawia. Dzień dobry. Pozdrawiam wszystkich pracowników Luxmana. No, bardzo nam miło, Panie Rafale. My również serdecznie pozdrawiamy. Proszę mi tutaj powiedzieć, czy Pan tutaj może wyjechał z nami kiedyś? Co Pan robi? Będzie mi miło. Dobra, co mamy tutaj? Witam, oglądam, bo jestem w Hanowerze. Jeśli byłoby coś dobrego na C plus E, jeśli bym zarobił więcej. Wie Pan co? W tym momencie na pewno mam bardzo, bardzo fajną ofertę na wywrotkę.
Tam mamy, no wiadomo, przewóz towarów sypkich i trasy międzynarodowe, więc tych załadunków, rozładunków jakby nie ma dużo, bo robi się długie trasy po prostu. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie, to tam mamy 2800 euro netto, już mówię na rękę.
Jedna rzecz jest na pewno tak. Jeżeli się na musi pan na pewno używać bieżąco.
Generalnie tam mamy jedno wolne miejsce chyba na przyszły tydzień, ale najlepiej zadzwonić do moich wykwalifikowanych kolegów i koleżanek z pracy, bo Mateusz, Monika, Weronika i Agata na Was czekają, na Wasze telefony, żeby Wam wszystkie szczegóły oferty przedstawić, nie?
On po prostu musi namontować i jeżeli panie gdzieś tam porządku widłowym, czy można używać, a były pytanie jeżeli widłowe to mogę to chyba to nie potrzebne.
Także zapraszam.
To
Czy mam coś dla kucharza i cukiernika?
A jak jest na przyszłość,
No niestety nie, wie Pan co, no my bardziej jesteśmy związani typowo z branżą transportową, więc głównie mamy oferty dla kierowców, również dla mechaników, dla dyspozytorów, no i czasami inne branże, na przykład właśnie dla magazyniera, również dla tynkarza na przykład w tym momencie jest praca, także no bardziej tego typu, jeżeli chodzi o kucharza, cukiernika, z tego co pamiętam, to jakieś 2-3 lata temu była oferta, ale tak jak mówię, no to wtedy po prostu tam się ta rekrutacja zamknęła, no i na ten moment akurat nie ma, ale zerkajcie sobie na luxman.pl albo po prostu tutaj oglądajcie nas na TikToku albo na YouTube, bo nie wiem, czy wiecie, ale tam również też działamy, też tam się regularnie się pojawiają jakieś nasze materiały, filmy, więc wchodźcie sobie również, dajcie suba i akurat, no bądźcie na bieżąco z tymi naszymi wszystkimi informacjami, dobra? Będzie nam bardzo miło. Będzie nam bardzo miło. Ale dobra, trochę mnie Pan rozbawił. Takiej rakiety jak ten nawet Putin nie ma, to bardzo zabawne <laughs> akurat. No dobra, to chyba komplement, no to dzięki. Dobra. Jestem zainteresowany wózkiem widłowym po firmowym szkoleniu. Wie Pan co, no mam akurat teraz ofertę na wózek widłowy, ale tam akurat trzeba mieć doświadczenia już i uprawnienia akurat. Więc no, jeżeli Pan ma już uprawnienia, to jakby połowa sukcesu, o szkolenie mogę dopytać. Proszę się do mnie odezwać na numer 505 500 420 albo na przykład na TikToku tutaj napisać, to ja się po prostu po live'ie też odezwę, dobra? Czy na kategorię C jest coś obecnie? No pewnie, że jest. Sporo mamy ofert w różnych lokalizacjach. Ciężko mi teraz z pamięci powiedzieć, ale to jest na pewno mamy coś w Karlsruhe. Mamy chyba również ofertę w Bonn, jeżeli dobrze pamiętam, Solówka, tam jest też fajna sprawa, fajne warunki, też firma, z którą długo, długo współpracujemy i bardzo fajnie tą współpracę tutaj wspominamy, no i też cały czas prowadzimy. Firma bardzo sprawdzona, w porządku, więc jak ktoś szuka czegoś na kategorię C, no i chciałby jakiejś fajnej, sensownej firmy, no to ta jest właśnie jedną z takich, więc serdecznie zapraszam.
Ja panu to wyślę, bo No właśnie jest tak.
Czy na Kassel coś mamy na C+E? No pewnie mamy tam coś na Plandekę, na silos, również na BDF-y teraz mamy tam pracę, cysterny również, więc jak najbardziej, jeżeli tutaj tylko te rejony interesują Pana, to jak najbardziej zapraszam.
Ale ma pan właśnie
Ogólnie w rejonie Hesji mamy sporo tam propozycji pracy. Tak jak mówię, kolejny raz powiem, że najlepiej sobie zerkać na luksman.pl, bo tam jest dostęp do wszystkiego, co tutaj my oferujemy, wszystkie oferty, również tam pojawiają się jakieś artykuły takie informacyjne właśnie z dróg w Niemczech, ogólnie jeżeli coś się zmienia, co dotyczy kierowców, to również się tam pojawia. Mamy również jakieś takie zakładki informacyjne, na przykład jeżeli byście się chcieli dowiedzieć coś na temat Kindergeld, prawa pracy, ubezpieczenia, różnych takich właśnie ważnych kwestii związanych z pracą w ogóle w Niemczech, no to tam jak najbardziej można wtedy sobie działać. Dobra, słuchajcie kochani, na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za tego krótkiego live'a i za Waszą obecność, bo to jest bardzo ważne. Ja też tutaj będę prosiła o to, abyście po skończonym live'ie tutaj weszli na naszego TikToka i sobie akurat przeskrolowali, popatrzyli, co tam mamy, jakie materiały. No i dajcie koniecznie suba, żeby być na bieżąco z naszymi filmami. No i wejdźcie też na YouTube, jeżeli mielibyście chwilkę, ochotę, wejdźcie tam, zaobserwujcie i oglądajcie nas, bo tam też również materiały nam się pojawiają. Także na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i widzimy się już jutro na kolejnym live'ie. Także pa, do usłyszenia!